Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, co słychać u mojej rywalki? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję karty. Pierwsza karta to jest sedno. Mag. Co wychodzi naprzeciw? As mieczy. Wynik, odpowiedź, rada. Król buław. Dołożę kartę. Królowa kielichów. Dołożę kartę. Rycerz mieczy. Na spodzie talii jest królowa buław i to może być tło czytania. Żeby stworzyć związek, to trzeba znać swoją wartość, mieć dumę i honor. Powinnaś poszukać sobie kogoś innego, nie marnować swojego cennego czasu dla kobiety, z którą teraz jest twój eks. Ale przejdę do czytania. Sedno mag. Manifestacja. Manifestacja wobec świata zewnętrznego. Duża pewność siebie. Osoba jest gotowa, aby wziąć odpowiedzialność i poprowadzić swoją stronę przeciwną w pożądanym dla siebie kierunku. Często strona przeciwna może nie uwzględnić pragnienia swojego kochanka. Tutaj jest duża pomysłowość, kreatywność, duża energia do działania. Należy obserwować wszystkie wydarzenia i nie bać się ryzyka. Tutaj też jest duże zbliżenie się do strony przeciwnej, fascynacja. To jest proces poznania się oraz duże oświecenie. Pojawiła się otwarta komunikacja. Pojawiła się otwarta komunikacja swoich potrzeb i oczekiwań. Mag pokazuje taką sytuację. Jak sobie pościelisz, tak się wyśpisz. Lub stoliczku nakryj się. Ona z daleka jego dostrzegła. On zrobił na niej wrażenie. Jest nim zauroczona. Zakochała się jak nastolatka na jego widok. On bardziej jest zainteresowany sobą niż nią. Istnieje ryzyko, że on zacznie manipulować jej uczuciami do niego. Tutaj też jest lęk przed samotnością. I ta postawa może cię zgubić.
Co wychodzi naprzeciw? As mieczy. To jest postawienie sprawy na ostrzu noża. To są komentarze, krytyka, brak stabilności, to jest konflikt. To też jest odcięcie się od czegoś. Wynik, odpowiedź, rada, król buław, królowa kielichów i rycerz mieczy. Tutaj jest wyraźny konflikt. To jest obrona swojego honoru i ambicji. Nie można dać się poniżać, nawet jeśli ci się wydaje, że coś byś straciła. Ta strata jest twoją wygraną, uwolnieniem, wolnością. Tutaj jest duży nacisk, wobec którego nie mamy szansy. Ktoś ma jednoznaczną przewagę. Tutaj jest wyraźny sygnał, że ktoś w swoich rękach ma środki, aby rządzić, kierować i sprawować kontrolę nad innymi, aby inni robili to, co on chce. Tutaj jest grubo. Należy działać. Należy działać dla swojego dobra. Jesteś w procesie dojrzewania do czegoś. Powoli poszerzamy swoje horyzonty. System wartości i etyka ma decydujący wpływ na nasze życie, na nasze zachowanie. Pokazany tutaj jest król buław, który jest przekonany o swojej wspaniałości. Trudny zawodnik. Należy kierować się swoim życiem. Trzeba sięgnąć po pomoc, aby ktoś na to wszystko spojrzał z innej perspektywy, obiektywnie. Należy mieć jasny umysł, mieć trzeźwe relacje. Cała siła przekazu, telefony, es em esy, maile, portale będą pomocne. Warto jest sobie odpuścić, nie prowadzić konfliktów, bo ten konflikt nic nie da, nic nie rozstrzygnie. Natomiast dwie strony będą działały po głupiemu, a po swojemu. Taki zakuty łeb. Tutaj też jest zaprowadzenie sprawiedliwości. To też jest zemsta i prawda. Postaw mocno na siebie, na swój rozwój osobisty. I tego Ci życzę. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.